Cześć, jakiś czas temu udało mi się okazyjnie kupić małego T R X-a z myślą o samochodzie. No i dzisiaj przyszedł czas na zaprogramowanie sobie tego urządzenia. Niestety w zestawie nie było żadnego kabla do oprogramowania. No a teraz zaprogramuję sobie wszystko to, co mam zaprogramowane też yy, w I E S U dziewięć dziewięć jeden A. W sensie na dwóch metrach i siedemdziesięciu centymetrach. No, ponieważ radio będzie w mobilu, to zaprogramuję sobie wszystko ze swojego regionu, no bo tutaj w okolicy najczęściej jeżdżę, czyli wszystko z okolic Poznania. Radio podłączone do anteny Diamonda X trzydzieści, do tego mały akumulator. No i zaczynamy. Samo programowanie jest troszeczkę upierdliwe, to znaczy nie jest trudne, tylko że trzeba robić to z klawiatury, nie posiadając kabla. To jak widać klawiatura podświetlana. Coś tu nie ostrzy. Na pierwszy ogień pójdzie przemiennik poznański S F trzy P. Pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście ustawić sobie częstotliwość, na której przemiennik nadaje. To jest sto czterdzieści pięć sześćset pięćdziesiąt. Wchodzimy sobie teraz w menu. Pozycja trzecia. Moc nadajnika. Zostawiamy na low. Następna pozycja siódma. Tutaj musimy ustawić sobie dewiację. Ona musi być ustawiona na narrow. Jeżeli ustawiamy sobie na wide, no to wtedy albo nas przemiennik nie wpuści, albo będzie się rozłączał. Kolejna pozycja to trzynaście. Tutaj musimy ustawić sobie kod C T S S. I już sprawdzam dla tego przemiennika, to jest sto dziesięć i dziewięć, czyli prawidłowo. Czyli jeżeli mamy wszystko w porządku, to możemy sobie zapisać ten kanał, tylko jeszcze musimy ustawić offset. A offset w przypadku przemienników na dwa metry wynosi sześćset kiloherców. Tutaj jest ustawione siedem sześćset, czyli nieprawidłowe. zero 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 sześćset i zapisujemy. No i teraz przechodzimy sobie na czterdzieści cztery, czyli Memory Channel i ustawiamy sobie tutaj na trzydziestym kanale.
I teraz możemy się przełączyć na kanał trzydzieści. Nie ma on jeszcze nadanej nazwy, za chwilę to zrobimy. Przełączamy się teraz na tryb pamięci kanałów, wchodzimy sobie w menu i wybieramy pozycję dwadzieścia sześć. I tutaj ustawiamy nazwę naszego przemiennika, w tym przypadku S R trzy P. Zapisujemy, wychodzimy z menu i już widać, że nazwa na wyświetlaczu się zmieniła. Mimo że niby już mamy wszystko zapisane i powinno to działać, to niestety, ale nie będzie. Musimy teraz przejść sobie w tryb, y, częstotliwości i wpisać sobie częstotliwość, na której przemiennik nasłuchuje, czyli w tym przypadku sto czterdzieści pięć zero pięć zero. I musimy tą częstotliwość, y, nadpisać w komórce pamięci, czyli wchodzimy sobie w menu i zapisujemy sobie pod numerem trzydzieści. Przechodzimy teraz z powrotem w tryb, y, pamięci kanałów i sprawdzamy, czy otworzy nam przemiennik. Jak widać, wszystko działa poprawnie. No i niestety programowanie muszę przerwać, bo akurat trafiłem na zawody.
Tu Stefan Quebec Trójka, Ewa, Paweł, Paweł, S Q trzy, P P zawody. Wywołanie, wywołanie w zawodach leszczyńskich. Tu Stefan Quebec Trójka, Ewa, Paweł, Paweł, S Q trzy, P P zawody. Wywołanie, wywołanie w zawodach leszczyńskich. Tu Stefan Quebec Trójka, Ewa, Paweł, Paweł, S Q trzy, P P zawody.
No jak widać, programowanie taniego chińskiego radia z ręki nie jest niemożliwe. No trzeba niestety poświęcić troszeczkę czasu, a z pomocą też przychodzi strona internetowa przemienniki kropka net.
Propagacyjnie trochę się, jak to mówią, skasztaniły, jak to mówią młodzi, ale ciebie generalnie na Q pięć odbieram, nie ma problemu, over.
A u mnie jakby kot zapłakał. Pada jedynie deszcz i to wszystko. Dziękuję za łączność siedemdziesiąt trzy i na pożegnanie mikrofon do ciebie i to już był mój ostatni raport.